Wszystkich bardzo serdecznie i szczęśliwego nowego roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. No a my dzisiaj widzimy się w serii recenzja z książkami dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Więc yy, jest to po prostu podsumowanie czytelnicze mojego zeszłego roku, jak wiecie lub nie. No, yy, macie tutaj oczywiście jak zwykle książki. Yy, nie wiem, czy w zeszłym roku też była numeracja miesięczna, ale na pewno była numeracja normalna i stronowa. Chociaż stronowa może też nie była. A nie, chyba była stronowa akurat. No ale tak jak zwykle mam po prostu miesiąc, numer książki, yy, jakby moją numerację książki, czyli która to była książka, którą przeczytałam. No i ilość stron. To są strony z mojej, jakby, no moje, no więc jakby w zależności od wydania i albo też czy czytać, nie wiem, na Kindlu czy coś, no to pewnie ilość stron się różni, ale to jakby jest tyle, ile yy, moje książki miały. No, więc tak, yy, mamy tak, styczeń na początku. Yy, Krew i popiół, Królestwo Ciała i Ognia, Korona ze Złoconych Kości. To są trzy pierwsze części yy, serii z Krwi i Popiołu. Jennifer L. Armentrout chyba. Czy, nie jestem pewna, czy tak się czyta nazwisko, ale tak. No i to oczywiście jak zwykle dziesięć na dziesięć. Po prostu cudowne książki, kocham je. Ale są osiemnaście plus, więc tutaj trzeba uważać. Dalej mamy Smoczą Straż, czyli pierwszą część Smoczej Straży, czyli takiej kontynuacji Baśni Boru. Być może kojarzycie, może nie, nie wiem. No i to dla mnie też jest pięć na pięć. Ja uwielbiam smoki, uwielbiam książki ze smokami, w ogóle wszystko ze smokami po prostu. To są moje ulubione jakby fantastyczne istoty istniejące, więc jakby, no cóż. Dalej mamy Zemsta Czarownicy i to jest książka... A, bo Smocza Straż jeszcze jest Brandona Mulla. A Zemsta Czarownicy to jest książka... Mm, pierwsza część bardzo, bardzo długiej serii. Serię napisał Joseph Delaney. Mm, musiałam to sprawdzić, bo nie pamiętam. No w każdym razie to się nazywa Kroniki Wardstone. I no, jakby chciałam sobie przeczytać, bo kiedyś to czytałam już dawno, ale w ogóle nie pamiętam, o co chodzi, a kojarzyłam, że mi się to podobało. No ale no to zaraz zobaczcie, to jest pierwsza część w każdym razie. I oceniłabym ją tak z, no tak z siedem i pół, osiem może na dziesięć. Dalej mam Kolację z zabójcą, to jest pierwsza część serii o Anastazji Kamieńskiej, napisanej przez Aleksandrę Marininę. To oczywiście pięć, pięć na pięć, chciałam powiedzieć. Wcześniej dawałam na dziesięć, a teraz stwierdziłam, że nie, na pięć, nie. dziesięć na dziesięć. Um, dalej mamy To Kill a Kingdom, to jest, o, jeśli się nie mylę, Mm, to jest chyba y, taki retelling y, Małej Syrenki i napisany przez y, Aleksandrę Christo. Tak mi się wydaje. Y, I to też jest dziesięć na dziesięć. Bardzo dobra książka. Mm, mega spoko. W sensie y, romantasy. Uwielbiam po prostu romantasy. Tak. Y, no. Dalej mamy Gniew Króla Smoków. To jest druga część Smoczej Straży Brandona Mulla. No to też oczywiście dziesięć na dziesięć, chociaż to jest jedna... Dobra, dajmy dziewięć i pół na dziesięć, dlatego że to nie jest y, moja ulubiona y, część z tej serii akurat. Smocza Straż mi się jakby... No druga część była jedną z moich mniej ulubionych. Y, jak dalej dojdziemy, to się dowiemy. Y, ja to zaczęłam czytać, dlatego że jeśli się nie mylę, potem wydali ostatnią część, którą ja wreszcie przeczytałam. Ale zobaczymy zaraz. Y, dalej mamy tak. Narzeczona i Zdradzona to są, to jest taka hmm, chyba nie dylogia, yy, a chociaż może i tak. Kurczę, nie wiem. Yy, nie pamiętam szczerze mówiąc. Yy, w każdym razie napisane przez Kiera Cass. Yy, i bardzo fajne książki. Yy, jestem pra... Tak, to jest dylogia. Dobra, tak, tak. Yy, I mówiłam wam kiedyś, że ja nie lubię tego słowa, dla mnie to jest duologia. No ale no w każdym razie yy, też bardzo spoko. Yy, dałabym takie osiem na dziesięć, trochę może za... Yy, bo ja to staram się oceniać w miarę do kategorii wiekowej, bo no więc to bym, tak, to osiem na dziesięć jest dobrze, bo jakby Smocza Straż niby jest wyżej, ale po prostu oceniam, gdybym była młodsza, bo ja to tak z sentymentu i no te smoki, a, yy, ale wydaje mi się, że to jest dla młodszych jednak czytelników niż ja. Yy, no ale tak, a Narzeczona i Zdradzona to takie osiem na dziesięć bym powiedziała, ale spoko generalnie. Yy, polecam. Pan Widmowej Wyspy to jest trzecia część Smoczej Straży i no tutaj też takie solidne dziewięć i pół na dziesięć myślę. Chociaż nie, w sumie fajniejsze było niż to Gniew Króla Smoków. To dajmy dziesięć na dziesięć. Mm, Gra na cudzym boisku to jest druga część z serii Anastazji Kamieńskiej yy, Aleksandry Marininy. Yy, I tutaj no nie do końca lubię tą część, yy, więc dałabym takie też osiem i pół na dziesięć myślę. Dobra, Mistrz Igrzysk Tytanów to jest czwarta część Smoczej Straży, też Brandona Mulla oczywiście. Yy, no tutaj myślę, że dziesięć na dziesięć, bo tą część lubię. Yy, bardzo. Klątwa z przeszłości to jest druga część yy, tej serii Josepha Delaney'ego Kroniki Wardstone. I ona była no, yy, lepsza niż pierwsza chyba trochę, jeśli się nie mylę. Yy, więc takie, no nie, no nie wiem, bo to...
Kurde, no dałabym takie osiem na dziesięć, bo już tym razem jak to czytałam, to mi się tak średnio podobało. E, Powrót zabójców smoków to jest ostatnia część z Smoczej Straży i mi się bardzo podobała. Bardzo, bardzo. E, ale troszeczkę mniej niż Mistrz Igrzysk Tytanu, więc dałabym takie dziewięć przecinek siedemdziesiąt pięć myślę, e, na dziesięć. Mm, dalej mamy tak, A Heart So Fierce and Broken, co jest druga część książki, którą czytałam w dwa tysiące dwudziestym drugim e, z trylogii. E, I to jest y, Bridget Kemmerer, czy coś takiego. Nie jestem pewna. Y, ale generalnie spoko, aczkolwiek y, no, jak tamtej książce bym dała dziesięć na dziesięć, to tej bym dała siedem i pół na dziesięć, bo naprawdę bardzo trudno mi było przez nią prze-, przebrnąć, jakby to była zdecydowanie moja najmniej ulubiona se-, y, książka z tej trylogii. Dalej mamy Skąpiec, no to oczywiście lektura. Skąpiec był mega spoko, tak dla mnie może być nawet dziewięć na dziesięć. Szybko się czytało, przyjemne, jakby, y, troszkę śmieszne, no, no serio spoko. Mm, nawet gdyby nie była lekturą, to możecie sobie przeczytać, polecam. Mm, dalej mamy A Vow So Bold and Deadly, to jest trzecia część tej trylogii. Yy, a, a Skąpiec oczywiście Moliera. A Vow, y, Vow So Bold and Deadly też tej autorki, Bridget. E, I no tutaj już było lepiej, więc dziewięć na dziesięć myślę, bo ta pierwsza była dziesięć na dziesięć. Jakby nie była, ta trzecia nie była tak dobra jak pierwsza, ale też była spoko. No lepsza niż druga. E, dalej mamy Tajemnica Starego Mistrza, Wiedźmi Spisek. To są dwie następne części Kroniki Wardstone. Mm, no to już takie, wiecie, jak to się waha, to ceny tak siedem na dziesięć myślę. osiem może. E, dalej, Ukradziony Sen to jest kolejna część serii o Anastazji Kamieńskiej. Mm, myślę, że y, no mnie ta część troszkę denerwuje szczerze, więc bym dała jej tak z siedem i pół. Ale to moje osobiste odczucie już jest. E, Pomyłka Stracharza to bym dała tak z... nie wiem. No też pewnie siedem, no bo to jest dalej Kroniki Wardstone. Dobra, Zabójca mimo woli to jest dalsza część Anastazji Kamieńskiej. A my, my już przyszliśmy do lutego, a ja nie powiedziałam wam, że przyszliśmy do lutego. Czy powiedziałam? Chyba nie. No ale nieważne. <laughs> No Zabójca mimo woli y, myślę, że dziewięć na dziesięć, bo tą część akurat w miarę lubię. Y, marzec. Mamy Starcie Demonów, czyli kolejną część Kroniki Wardstone. Y, no to dalej to powiedzmy... Starcie Demonów akurat lubię, dobra, dajmy już osiem i pół na dziesięć myślę. Romeo i Julia o dziwo też było spoko. Mm, I bym dała Myślę, że takie solidne siedem na dziesięć, bo no, jak na lekturę. Oczywiście tutaj jest jak trochę inny ten, ale no nie, naprawdę nie było źle. Dalej mamy tak. Um, Dwór Cierni i Róż, Dwór Mgieł i Furii i Dwór Skrzydeł i Zguby to jest ACOTAR, Sary J. Maas. Um, dziesięć na dziesięć. Przysięgam wam, kocham tą serię. Kocham. Mogłam, mogłabym ją po prostu nic innego nie czytać, tylko to w kółko. No dobra, może nie, bo mi się znudziło w końcu, ale nie, naprawdę przeczytałam to potem jeszcze parę razy, jak możecie zobaczyć już niżej. Ale no nie, no po prostu cudowna seria. Kocham ją, kocham. Dobra. Niewidzialne życie Addie LaRue to jest z y, BookToka. Obviously. Y, Zresztą Dwór Cierni już też. Um, no generalnie to jest ACOTAR, jakbyście nie wiedzieli, jakby, bo po prostu po angielsku to jest A Court of Thorns and Roses, dlatego, dlatego jak będę mówić ACOTAR, to mówię o tym. Dobra, ale yy, nieważne. Niewidzialne życie Addie LaRue to jest autorka... Mm, kurde, zapomniałam. A wiedziałam to jeszcze przed sekundą, czekajcie. Właśnie, to jest Schwab. Mm, nie pamiętam imienia, chyba Wiktoria, ale nie, nie, będę, nie będę strzelać, bo trochę głupio, więc yy, V E Schwab w każdym razie. Yy, no. I dość spoko książka, dałabym jej takie osiem na dziesięć. Nie była zła, ale dla mnie trochę za długa przy tym, jak mało było akcji, bo ja lubię takie, jak więcej się dzieje, a to się działo troszeczkę mniej, więc tak. Dalej mamy Cień i Kość, no to, to jest oczywiście trylogia Cień i Kości, tam Uniwersum Griszy i tak dalej. Mm, autorki, nie wiem jak to się czyta, Leigh Bardugo? Nie wiem, nie wiem. I dałabym takie dziewięć na dziesięć, myślę. Nie do końca jeszcze dziesięć na dziesięć, bo tak coś było w tych książkach takiego, że nie do końca mój klimat, ale jednak były dobre, no. No i mi się podobały, więc no. Dobra. Złowroga, Złowroga pętla to jest dalsza część an- serii o Anastazji Kamieńskiej. Eee, ta część, nie wiem, taka mdła trochę jest dla mnie. Jest takie siedem, dajmy jej na dziesięć. Eee, dalej kwiecień. Oblężenie i nawałnica to jest... A, Oblężenie i nawałnica i Zniszczenie i odnowa to jest druga i trzecia część um, trylogii Cieni i Kość. Tej samej autorki oczywiście. Yy, I tutaj tak, Oblężenie... Nie, szczerze nie pamiętam, która część o czym była, więc wszystkim bym dała po prostu dziewięć na dziesięć. Dalej Szóstka Wron i Królestwo Kanciarzy to jest w tym samym uniwersum, czyli uniwersum Grisz, Griszów, Griszy, <laughs> nie pamiętam. Um, ale inni bohaterowie i troszkę później. I to już mi się bardzo... dziesięć na dziesięć. Kocham Kaza, naprawdę. Nieważne. Dalej mamy Król z bliznami i w maju już Rządy Wilków. To są, to jest następna duologia też z uniwersum Griszów. Um, oczywiście tej samej autorki.
Tu już bym tak dała dziewięć na dziesięć też, bo podobało mi się też, ale troszeczkę mniej niż jednak Szóstka Wron i Królestwo Kanciarzy. Dobra. Dalej mamy yy, Żywoty Świętych, to jest taka, taki spin-off też do Uniwersum Grishów, więc no tutaj, no nie wiem, takie dziewięć na dziesięć też, bo to było spoko yy, w miarę. Yy, dalej mamy Księżniczkę Popiołu, Pani Dymu i Królowa Żaru, to jest trylogia Laury Sebastian. Yy, szczerze, ta książka dała mi takie siedem na dziesięć, bo pamiętam, że mi się podobała, ale nie pamiętam, o czym było. W sensie była po prostu jakoś troszkę, znaczy trochę pamiętam. Dobra, to siedem i pół niech będzie, ale taka mało charakterystyczna, że jakoś główną bohaterka nie zapadła mi za bardzo w pamięć, love interest też nie zapadł mi za bardzo w pamięć. Tak w miarę mogę sobie przywoła- przywołać, o czym było, ale tak nie do końca. E, dalej mamy znowu Dwór Cierni i Róż, Dwór Mgieł i Furii, Dwór Skrzydeł i Zguby i tutaj jeszcze dodałam Dwór Szronu i Blasku Gwiazd, czyli znowu ACOTAR. Mm. I no oczywiście dziesięć na dziesięć. A chociaż Dwór Szronu i Blasku Gwiazd był troszeczkę gorszy niż reszta części. Ballady i romanse to oczywiście do szkoły było Mickiewicza. No, nie było tragedii. No, to było krótkie dość. No ale co, no co ja wam będę jakieś kurde ballady oceniać? Nie, to już nie, bez żadnej oceny, bo to jest no, lektura szkolna. No. Dobra, Dwór Cierni i Róż i Dwór Mgieł i Furii znowu. No oczywiście dalej ta sama autorka, dalej ta sama ocena. <laughs> Krew i popiół, Królestwo Ciała Jagnia, Korona ze Złoconych Kości. Dalej ta sama autorka co na początku, czyli Jennifer. Dalej ta sama ocenka, dziesięć na dziesięć. I Cień w żarze to jest jakby druga seria, ale w tym samym uniwersum, chociaż to się dzieje dużo wcześniej, ale też dziesięć na dziesięć, kocham. No i dalej ta sama autorka. I dalej było Sorcery of Thorns. Um, to jest y, Margaret Robinson, jeśli się nie mylę. Przepraszam, jak coś przekręciłam, ale teraz z pamięci mówię, bo, bo tak, bo w miarę pamiętam, o co chodziło. E, dobra, dalej mamy Królestwo Nikczemne, Królestwo Przeklęte, Królestwo Zro- Złowrogich. Jeśli pamiętacie, zaczytałam to w zeszłym roku, znaczy w zeszłym, w sensie w dwudziestym drugim i też wam o tym mówiłam, dziesięć na dziesięć, kocham, kocham tą serię. Jezu, ona była cudowna po prostu. I przeczytam to jeszcze raz po prostu dlatego, że właśnie trzecia część wyszła z tej trylogii, no i musiałam sobie w ramach przypomnienia, nie, że nie pamiętałam, bo naprawdę była tak super, że ja pamiętałam wszystko, ale stwierdziłam, że mogę przeczytać jeszcze raz i nic się nie stanie. To co, ja myślę, że już skończmy może, bo doszliśmy w sumie do połowy, no bo czerwiec i po prostu wrzucę wam drugą część później, pewnie za dwa dni, bo no nie chcę robić jakiegoś mega długiego odcinka, a potem tych książek się robi tylko więcej, <laughs> więc no myślę, że skończymy na tym. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, oczywiście zostawiacie łapki w górę i subskrypcję. Na dzisiaj to na tyle, tak więc trzymajcie się, no i cześć!